Witam serdecznie. DetektywPrawdyTV. Komentuję na podstawie Biblii. Dzieje się znowu wiele i znowu tak jak z wojną na Ukrainie i tak jak z celebrytą 19, czyli nie spontanicznie, ale zaplanowanie. Biblia mówi, że cały świat tkwi w złym i tak właśnie jest. W Filadelfii grupa około 100 osób napadła na sklepy takich marek jak Apple czy Foot Locker. Jak podaje portal Polsat News, do grabieży doszło tego samego dnia, w którym sędzia Filadelfii oddalił zarzuty postawione byłemu funkcjonariuszowi policji Markowi Dialowi w związku ze śmiercią 27-letniego Ediego Irizarry'ego. Mężczyzna został postrzelony przez funkcjonariusza podczas kontroli drogowej. Sprawa wzbudzała kontrowersje, ponieważ policja twierdziła, że Eddie rzucił się na Diala. Następnie ujawniono nagranie, które nie było zgodne z tą wersją wydarzeń. Grabieże odnotowano także w północnej Filadelfii, gdzie złodzieje zaatakowali sklepy detaliczne, takie jak GameStop i Walmart. Sprawę bada policja. Pojawiło się podejrzenie, że rabusie przemieszczali się specjalnie w tym celu zorganizowaną karawaną pojazdów. I teraz zobaczcie sobie pierwszy filmik z tego zajścia, z jednego z napadów, z jednego z zatrzymań.
Oh my god! Yeah. Yeah. Oh my god.
Sami widzieliście, jednych zatrzymują, inni uciekają, a w tle kobieta brechta się jak na jakiejś dobrej komedii, no bo to jest takie śmieszne, taka fajna zabawa. Oto Stany Zjednoczone, oto rządy demokratów, oto rządy lewicy, chociaż tutaj większego znaczenia nie ma, dlatego że cały kongres jest skorumpowany, a Ameryka jest korporacją. Kto poszukuje prawdy, ten dobrze o tym wie. Natomiast kto poszukuje Boga, wie to jeszcze głębiej. Wie o tym jeszcze głębiej. No i teraz może zastanówmy się nad tym, jak to się stało, że o jednego człowieka zorganizowała się grupa ludzi, którzy sami dokonali jakiegoś tam samosądu, rekompensaty za krzywdę rasową, no bo to tak wygląda, jakby to była krzywda rasowa. Znaczy oczywiście jest to pretekstem do czynienia zła i do łamania przykazania nie kradnij, prawda? Natomiast tutaj warto zwrócić uwagę na coś zupełnie innego. Na to, że pewna część społeczeństwa amerykańskiego, jakaś tam, prawda, w tym przypadku pewnie skupiona wokół Black Lives Matter, zareagowała na jakąś tam krzywdę. Natomiast jeżeli przerzucimy to na grunt polski, to może powinniśmy się zastanowić, czy nas ktoś nie okrada, a my się śmiejemy, prawda? Czy jest to takie śmieszne? Zbliżają się wybory, które odbędą się 15 października i niestety 90% społeczeństwa wybierze ludzi, którzy będą ich okradali, którzy będą zmuszali do szczepień i którzy będą jeszcze bardziej opodatkowywać oraz tych ludzi, którzy wprowadzą pieniądz cyfrowy. Po prostu totalna bezmyślność równa tej samej dziczy, którą widzieliście. Ta sama. No i cóż, zobaczmy może teraz drugi filmik, gdzie ta dzicz, która wymierza, która dokonuje samosądu, ponownie w ten sam sposób, jak to miało miejsce z George'em Floydem, byłym aktorem porno, przyduszonym przez policjanta. Zobaczmy sobie kolejny filmik.
Got one! Uh-huh! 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 Free iPhones! Free iPhones! Free iPhones! Look, look, security running.
Free iPhones, free iPhones. W mediach mainstreamowych mamy informację, że cała akcja była zorganizowana w mediach społecznościowych. Natomiast popularna influencerka tychże mediów, niejaka Meatball, transmitowała na żywo ten szał grabieży, który w ciągu nocy ogarnął centrum Filadelfii, zanim została aresztowana, gdy kibicowała rabusiom. Nie wiem, czy to był jej śmiech wcześniej, czy kogoś innego, ale myślę, że jest to już taki standard, że to jest taka przygoda dla tych ludzi. To jest styl życia. Słyszeliście, złodzieje krzyczeli free iPhones, free iPhones, darmowe iPhony, darmowe iPhony.
No, <laughs> ci sami ludzie po prostu pobiegną po znak bestii, kiedy będą przyszpileni, będą w narożniku, będą po prostu pod murem, pobiegną cwałem po znak bestii. Nie trzeba będzie ich zmuszać, po prostu sami pójdą. I teraz popatrzcie, grupa osób zorganizowała się w mediach społecznościowych i nikt z pracowników ani Marka Zuckerberga nie banował ich, nie usuwał kont, no bo musieli jakoś tam funkcjonować, prawda? Nikt nie usuwał kont, tak jak podczas tego celebryty 1.9. Z drugiej strony, kiedy ludzie byli mordowani dźgankami, żadna Black Lives Matter sponsorowana przez różne agendy Sorosza nie interweniowała. Zadajmy sobie więc pytanie, dlaczego akurat teraz coś takiego ma miejsce? Przecież jest to inżynieria społeczna. Może coś na początku października w Stanach wybuchnie, coś ma to przykryć. Są pewne teorie, ale ja nie będę już tego ujawniał, bo wiele ludzi straszy, ja nie chcę tego robić. Mam dużo informacji, bardzo dużo. My w naszej eklezji mucimy takie rzeczy czasami i sobie obgadujemy, co może być prawdą, a co nie. Natomiast w internecie już odchodzę od tego, też w internecie, no, na portalu, przepraszam, na blogu i na kanale. Tak więc no, może coś się tam wydarzyć. Mówi się o wielu rzeczach w październiku, ale może to jest pod coś innego. Tak się zastanawiam. Wszak grabieże, tego typu grabieże są już od kilku lat i do tego stopnia mają takie natężenie, że mali przedsiębiorcy pozamykali sklepy. Ja pisałem o tym albo mówiłem w jakimś filmie, to na pewno. Nie wiem, czy na tym kanale, czy na jakimś z poprzednich skasowanych, ale na pewno mówiłem. I żeby zrozumieć, w jakim celu jest ta akcja, przypomnijmy sobie może, co się zaczyna dziać w Polsce co do obsługi sklepów, nie tylko spożywczych. Po pierwsze, powstają bezobsługowe sklepy. Jednym z pierwszych sklepów była Żabka. Po drugie, coraz więcej artykułów jest za szybą, jest zabezpieczonych. Może o to chodzi, aby zabezpieczać towary, a następnie wprowadzić cyfrowe ID dla naszego bezpieczeństwa, aby złodzieje nie kradli. A może jest to tak zwane Ordo ab Chao.
Porządek z chaosu. Tak jak na jednodolarówce. No bo zanim dostęp do produktów będzie możliwy tylko dzięki cyfrowemu ID, prawdopodobnie prędzej czy później będzie to połączone z paszportem szczepionkowym. No cóż, no, muszą zracjonalizować puszkowanie, zabezpieczanie produktów, aż ostatecznie, jeśli nie będziesz miał tatuażu elektronicznego na twarzy lub prawej ręce, nie kupisz nic ani nic nie sprzedasz, zgodnie z tym, co zapowiadał Jezus Chrystus w Księdze Objawienia 2000 lat temu. On też sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na swojej prawej ręce albo na swoim czole i że nikt nie może kupować ani sprzedawać, jeżeli nie ma znamienia, to jest imienia zwierzęcia lub liczby jego imienia. Tu potrzebna jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę zwierzęcia. Jest to bowiem liczba człowieka, a liczba jego jest 666. 666 jest to koncentrowanie się na sobie. To nie jest tylko tak, że ktoś myśli, że system chazarskiej bestii, chazarsko-watykańskiej w zasadzie, chociaż jest tego jeszcze inna głębia, będzie chciał zmusić ludzi do swojego znaku, swojego symbolu. Nie, to jest też charakter. Liczba człowieka, a jego liczba to 666. To jest skupienie się na sobie, to jest egoizm, to jest rób ta co chce ta. To jest znak bestii. To jest znak bestii. Wielu już go przyjęło. Niektórzy siedzą w więzieniach. Niektórzy są po prostu bardzo niedobrymi ludźmi. I oni już przyjęli znak bestii. Wcale nie trzeba czekać na tę technologię. Powiem wam, że z moich obserwacji takich codziennych, ostatnich miesięcy, ludzie są kompletnie niereformowalni, nie mają pojęcia, w jakich czasach żyjemy, nie potrzebują Boga i wielu moich słuchaczy guzik interesuje Słowo Boże i nie chcą się zmienić, nie chcą być dobrzy dla innych i nie chcą skorzystać z przebaczenia grzechów i przyjść do Jezusa. Do Jezusa Chrystusa, który jest miłością. On jest miłością. To jest tak jakby ktoś do was, wyobraźcie sobie, że jesteście wolnymi ludźmi. Powiedzmy, że mówimy teraz o kobietach, tak? Powiedzmy, że jest samotna kobieta i przychodzi do niej mężczyzna marzeń, ale ona go nie chce, bo jest za dobry, wybiera złego. A przecież taki scenariusz jest standardowy w życiu. Możemy odwrócić płci, prawda? Może być całkowicie na odwrót. To może być mężczyzna, do którego Co jakiś czas stuka, puka, wspaniała kobieta marzeń, a on odwraca się od niej i nie chce tego. No więc pomyślcie, co musi przeżywać Jezus, kiedy nie chcecie do Niego przyjść. To jest coś strasznego, to jest odrzucenie za to, jak jest dobry. Pomyślcie sobie, gdzie ostatnio byliście na wakacjach lub co lubicie, na przykład z takich rzeczy, które daje natura, bo to stworzył Jezus, prawda? Bo Jezus jest Bogiem i pomyślcie sobie, że to jest wszystko od Niego, ale nie interesuje was Jego osoba. No więc czasy są straszne i powiem wam, że ludzie są ignorantami, nie chcą dobra, a w ogóle to można to bardzo łatwo podsumować też Słowem Bożym. Jacy są ludzie? No jacy są ludzie? Tacy, jak zapowiadał Paweł w swych listach do Tymoteusza. A to wiedz, że w czasach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni. Samolubni, chciwi. Free iPhone, free iPhone, 500+. Chełpliwi, pyszni, bluźniący, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, bezbożni, bez naturalnej miłości, niedotrzymujący słowa, oszczercy, niepowściągliwi, okrutni, niemiłujący dobrych, zdrajcy, porywczy, nadęci, miłujący bardziej rozkosze niż Boga, przybierający pozór pobożności, czyli chodzący do kościółka na Sol Invictus 24 grudnia, wysyłający życzenia wesołych świąt, prawda, czyli chodzący z jajeczkiem i barankiem i kiełbasą ze świni, chociaż świnia jest zakazana w Biblii, jedzenie świni. I chodzą do tych kościółków, przesyłają sobie życzenia, ale jak jest napisane, wyrzekający się mocy, wyrzekający się mocy Bożej. Takich ludzi unikaj. Jest tam mowa o niewdzięczności. Ja ostatnio doświadczyłem tego, dlatego że atakuje mnie taka osoba w realu, która dzięki mnie nie została zaszczepiona i jej tam część rodziny jeszcze. I nie ma tej prostej, zwykłej wdzięczności. Myślę, że to są te czasy i ja uważam, że nadejdzie coś bardzo złego, bo musi tak się stać. Nie dlatego, że ja tak chcę, nie dlatego, że ja tak chcę, tylko dlatego, że ludzie lgną do zła, miłują zło.
Natchniony duchem uświęcającym Paweł powiedział to, co będzie w czasach ostatecznych. Ludzie będą samolubni, chełpliwi, pyszni, bluźniący, czyli przeklinają, nieposłuszni rodzicom. Jakie są teraz dzieci? Nieposłuszne, skoncentrowane na sobie, egoistyczne, bez naturalnej miłości, tak? Ludzie są. Nie ma w nich naturalnej miłości. Okrutni. Nie doświadczyliście okrucieństwa? To właśnie to jest ten czas. Tacy są ludzie. No cóż, to wszystko się musi stać. Gdyby ludzie byli przy Bogu, nie doszłoby do pandemii, nie żyliby w kłamstwie. Zaczyna się od drobnych rzeczy. Mikołaj, jakieś tam inne rzeczy, prawda? Lanie woskiem, później jakieś powiedzmy święto kłamstwa, czyli 1 kwietnia, prima aprilis. Później kłamstwa w szkole, kłamstwa w pracy, kłamstwa w związku i tak leci. Nie doszłoby do tych wszystkich rzeczy, gdyby ludzie byli przy Bogu. Nie doszłoby do pandemii, do wojny na Ukrainie, gdzie po obu stronach giną ludzie. Nikt by nie obstawiał po jednej ze stron tej wojny. Obie strony nie chciałyby wojny. Nie doszłoby też do takich dzikich grabieży sterowanych przez różne organizacje chazarskie. No więc w związku z tym to wszystko się musi stać i będzie na pewno jeszcze gorzej. To tylko jest taka malutka, malutka próbka. Ja wiem, że części osób to, co ja tutaj mówię, nie podoba się, ale albo zabijecie się w pierś i powiecie, że to jest prawda to, co mówię, i przyjdziecie nie do mnie, tylko do Słowa Bożego, bo mnie możecie w ogóle nie słuchać, ale przyjdźcie do Słowa Bożego, do Biblii. Możecie nawet iść do innej grupy domowej, jakiejś tam, prawda, i kompletnie mnie nie słuchać. Przyjdźcie po prostu do Słowa Bożego, zmieńcie się i przyjdźcie do Słowa. No bo to jest ostatni dzwonek. W każdym razie dziękuję za wysłuchanie i życzę owocnych przemyśleń. Życzę wszystkiego dobrego dla was wszystkich w imię Jezusa Chrystusa. Bo jeżeli nawet wam, którzy tam część może mnie nawet nie lubić, jeżeli wy będziecie mieli lepiej, to i ja będę miał lepiej, bo będziecie mi błogosławić, a nie przeklinać, prawda? Także naprawdę życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się z Bogiem.